Szanowni Państwo, witamy serdecznie na briefingu prasowym pani premier eurodeputowanej i też kandydatki na nową kadencję, pani Beaty Szydło. Wraz towarzyszy nam też pan minister, pan poseł Andrzej Adamczyk i witamy też z nami włodarza przepięknej Krynicy Zdrój, która jest perłą polskich uzdrowisk, królową polskich uzdrowisk, pana burmistrza Piotra Rybę. Pani premier przedstawi za chwilę kilka informacji dość istotnych naszego regionu, z naszego społecznie tutaj, które wpływały na funkcjonowanie Krynicy i całego tego terenu. Później będzie kontynuował oczywiście pan minister, a na końcu bardzo poprosimy o skwitowanie tego wszystkiego pana burmistrza, który nas dzisiaj tutaj gości. Pani premier, bardzo prosimy o zabranie głosu.
Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj jesteśmy, tak jak już powiedział pan poseł Patryk Wicher, w Krynicy. Spotykamy się z mieszkańcami, rozmawiamy o tym, jak ważne są wybory, które już niebawem, dziewiątego czerwca, wybory do Parlamentu Europejskiego. Będziemy wybierać reprezentację naszych eurodeputowanych, którzy będą reprezentowali Polskę i Polaków w najbliższej kadencji Parlamentu Europejskiego. To są niezwykle istotne wybory i stąd przede wszystkim prosimy Państwa, żeby pójść na nie, bo będziemy decydowali o przyszłości Polski, o przyszłości Unii Europejskiej, ale też będziemy decydowali o przyszłości takich drobnych, codziennych spraw, jak chociażby tych dotyczących naszego funkcjonowania bieżącego, jakie będziemy płacili rachunki, czym będziemy jeździli, czy też wreszcie jakie będziemy musieli przeprowadzić na własny koszt, bo takie są w tej chwili rozwiązania unijne, remonty naszych mieszkań i domów, bo Zielony Ład, ten zły program zmusza nas do tego, byśmy te kosztowne inwestycje ponosili i by dostosowywać się do tego, co wymyślili w tej kadencji parlamentu przedstawiciele ugrupowań lewicowo-liberalnych, które dominowały w Parlamencie Europejskim, dominowały również w Komisji Europejskiej. My idziemy, szanowni państwo, do Parlamentu Europejskiego, żeby zmienić tą złą władzę. Żeby zmienić władzę, która nie myśli w kategoriach dobra i rozwoju Unii Europejskiej, ale wprowadza programy, które osłabiają gospodarkę europejską, które powodują, że ta gospodarka staje się coraz mniej konkurencyjna, niszczą europejskie rolnictwo, a przede wszystkim sięgają do państwa kieszeni. Czas, żeby ta władza, która dzisiaj, której symbolem jest Ursula von der Leyen i jej koleżanki i koledzy z tych ugrupowań, które dominowały w tej chwili w Parlamencie Europejskim, żeby odeszli, żeby zostawili w spokoju Europejczyków i Europę. Chcemy to zrobić, chcemy przywrócić Unię Europejską Europejczykom. I szanowni państwo, ta ekipa, Również i ta ekipa, która rządzi w tej chwili w Polsce, wywodząca się przecież z tej rodziny ugrupowań politycznych europejskich, jest nastawiona tylko i wyłącznie na zwijanie Polski, zwijanie Unii Europejskiej, sięganie do kieszeni obywateli w imię ideologii, które, które sami tworzą. My jesteśmy dzisiaj w Krynicy, tu jest takie symboliczne miejsce, zaraz będzie o tym mówił pan minister Andrzej Adamczyk. Kiedy rozpoczęliśmy w dwa tysiące piętnastym roku pracę w rządzie, musieliśmy przywrócić wiele takich instytucji i takich miejsc, które po prostu poprzedni rząd, rząd, ekipa Donalda Tuska i później jego następczyni zwijała. Mówiliśmy wtedy, że Polska lokalna była zwijana. Odbierano państwu dworce kolejowe, odbierano posterunki policji, likwidowano połączenia, nie było pracy. To był taki zły czas dla Polski i dla Polaków. Myśmy to wszystko przywrócili i dzisiaj jesteśmy między innymi w takim miejscu symbolicznym. Za nami Góra Parkowa i o tej inwestycji, która powstała dzięki rządom Prawa i Sprawiedliwości, z której mógł skorzystać lokalny również samorząd, jest z nami pan burmistrz, będziemy zaraz państwu mówić. Ale chcę powiedzieć jedno. My, szanowni państwo, nie pozwolimy, żeby zostały wam odebrane czternaste emerytury, bo dzisiaj te decyzje, które zostały podjęte przez polski rząd, decyzja, która jest, no można powiedzieć, bezczelnością zupełną w momencie, kiedy podwyższa się rachunki za prąd, za gaz, za wodę, odbiera się ludziom emerytury. Ta czternasta emerytura w tym roku będzie niższa o blisko dziewięćset złotych w porównaniu z rokiem ubiegłym. A więc widzicie państwo, że ta ekipa, która zwija Polskę i chce zwijać Polskę, robić to będzie waszym kosztem. Funduje podwyżki gazu, prądu i wody, a odbiera wam emerytury. Kolejnym krokiem pewnie będzie likwidacja czternastej emerytury. I chcę państwu jasno powiedzieć, my na to nie pozwolimy, będziemy o to walczyć tutaj w Polsce, ale ten pierwszy krok, który trzeba uczynić do tego, żeby to, co jest dla was ważne, zostało wam zachowane i żebyście mogli państwo bezpiecznie i spokojnie myśleć o swojej przyszłości, żeby Polska się mogła rozwijać, była bezpiecznym krajem. Ten pierwszy krok trzeba uczynić dziewiątego czerwca, wybory do Parlamentu Europejskiego. Prosimy, żebyście państwo poszli, będą się decydowały ważne sprawy dla was osobiście i dla naszej ojczyzny. Trzeba iść i zagłosować. A my oczywiście prosimy, żebyście państwo zagłosowali na Prawo i Sprawiedliwość.
Szanowni Państwo, teraz zamiast przejść, oddam głos panu ministrowi. Jak słyszycie w tle, Polska się rozwija cały czas na inwestycjach Prawa i Sprawiedliwości. Za nami właśnie dwie ważne inwestycje. Jedną, o której odpowie pan burmistrz, o budowie przepięknego amfiteatru, który jest na tysiąc miejsc, ale pan minister powie jeszcze o ważnej rzeczy. Przed nami, za nami kolejka na Górę Parkową, która była sprywatyzowana, sprzedana. Dokonano restytucji tego powrotu na kanwę Skarbu Państwa tej Polskich Kolei Linowych i o tym też właśnie, o ważności tej, tego powrotu, tego odzyskania tych skarbów narodowych powie pan minister Andrzej Adamczyk. Panie ministrze.
Dziękuję bardzo. Pani premier, można.
Tak, tak, zapraszam.
Szanowni Państwo, pani premier nawiązała do tego, co dzisiaj już dzieje się z czternastą emeryturą, e, ograniczenia, które wprowadza niestety rząd koalicji trzynastego grudnia. A tutaj w tym symbolicznym miejscu wypadałoby zapytać i pytamy na wprost, czy kolej linowa tutaj na Górę Parkową, która wchodzi w skład y, przedsiębiorstwa Polskie Koleje Linowe, czy Polskie Koleje, Koleje Linowe po raz wtóry zostaną sprywatyzowane, przekazane za e, marny grosz funduszom inwestycyjnym, e, których siedziba jest gdzieś poza Europą, czy ponownie kolej linowa na Kasprowy Wierch, na Górę Parkową, na Gubałówkę, e, na Mosorny Groń, e, czy koleje na, w hali Gąsienicowej, w hali Goryczkowej ponownie zostaną sprywatyzowane, ponownie zostaną sprzedane. Przypominam, że gorąco protestowaliśmy przeciwko tym decyzjom przed dwa tysiące piętnastym rokiem, który podejmował rząd Platformy, które podejmował rząd Platformy Obywatelskiej. Tak samo jak protestowaliśmy przeciwko sprzedaży P K P Energetyki, wyłącznego dystrybutora energii elektrycznej i diesla dla polskich kolei. Nasze ówczesne protesty niestety nie zostały uwzględnione. Z dużą determinacją, z olbrzymią stratą dla państwa polskiego te podmioty zostały sprzedane. Rząd Prawa i Sprawiedliwości przywrócił władztwo i własność tym, tych podmiotów polskiemu rządowi, państwu polskiemu. Będziemy gorąco protestowali. Już dzisiaj zapowiadamy, że nie pozwolimy na prywatyzację polskich kolei linowych ponownie, czy sprzedaż P K P Energetyki, czy innych przedsiębiorstw, o których już ponoć w gronie rządowym się mówi. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, to nie tylko odzyskanie, ale ta kolejka na Górę Parkową, która jest za nami, a została wyremontowana, zmodernizowana, a na górze trwają prace i rozbudowa nowych koncepcji wizyjnych, które uatrakcyjną Górę Parkową. To są potężne pieniądze, które po odzyskaniu polskich kolei linowych na rzecz Skarbu Państwa zostały zainwestowane, dokonane dzięki pani premier, I dzięki panu ministrowi. Panie burmistrzu, a teraz czas na Krynicę. No konkrety. Piękny amfiteatr warty prawie dwadzieścia milionów złotych, remont hali lodowej, park żywiołów i dziesiątki milionów złotych wydane w najkrólowej polskich uzdrowisk Krynicy Zdroju. Panie burmistrzu, bardzo prosimy o kilka słów.
Dziękuję serdecznie, pani premier, panie ministrze, panie pośle. Za nami, proszę państwa, amfiteatr. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że w przyszłym miesiącu uda nam się go oddać do użytkowania. Jest to bardzo nowoczesna, ale przy okazji zaakceptowana przez konserwatora zabytków koncepcja. Amfiteatr, jak tu kolega poseł wspomniał, na tysiąc miejsc, trzysta miejsc pod dachem. To miejsce było zaniedbane. Dzięki środkom z Programu Inwestycji Strategicznych Polski Ład pozyskaliśmy dziesięć milionów złotych i teatr za bez mała dwadzieścia milionów siłami rządowymi i samorządowymi udało się wybudować. Oczywiście na Górze Parkowej, na samym szczycie Polskie Koleje Linowe przystępują do budowy nowej wieży widokowej i do Polany Muzyki i Światła. Ta budowa już trwa. Oczywiście dziękuję serdecznie za udział Krynicy Zdroju w Igrzyskach Europejskich. Za bez mała trzydzieści milionów złotych udało nam się całkowicie zmodernizować halę lodową, a za ponad trzy miliony złotych na Górze Parkowej powstały tory M T B, czyli dla kolarzy górskich. Jutro odbędzie się tam duży Puchar Polski, który też jest i w kalendarzu U C I, czyli Światowej Federacji Kolarskiej, i oczywiście w, w P Z K O L u, czyli Polskim Związku Kolarskim. Szanowni Państwo, drodzy Pani Premier, Panie Ministrze, dziękuję też serdecznie za Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg. Wpisał się on na stałe w harmonogram prac każdego samorządu. To dzięki środkom z funduszu, który był, który dysponuje, którym dysponuje wojewoda, e, mogliśmy wyremontować, no już tam można powiedzieć kilkanaście dróg w ciągu tych kilku lat. Dziękuję za to serdecznie.
Szanowni Państwo, to co powiedział pan burmistrz, to dla Krynicy w ubiegłej kadencji samorządowej i naszych rządów Prawa i Sprawiedliwości blisko sześćdziesiąt milionów złotych na inwestycje. To ten piękny amfiteatr, to modernizacja hali lodowej, przepiękny deptak, po którym Państwo się przemieszczacie, który został zmodernizowany i wiele, wiele innych cennych inwestycji. Nie dodam już o inwestycjach w uzdrowiskach, bo przecież Krynicy to uzdrowiska też i sanatoria Ministerstwa Obrony Narodowej, Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, nie tylko, które też się modernizują, też były remontowane. Dzięki środkom, które płynęły tutaj z rządowych programów z Prawa i Sprawiedliwości, Polskiego Ładu i wielu innych e, celowanych środków finansowych. Moi drodzy Państwo, Panie Burmistrzu, Pani Premier, ja powiem tak, przed nami czas wyboru, dziewiątego czerwca, a więc lider naszej listy w Małopolsce, Pani Premier, Pani Eurodeputowana Beata Szydło. Prosimy o głos na Panią Premier, ale także jeśli Państwo macie głosy, bardzo prosimy media o jakieś pytania, jeśli oczywiście takie są. Pani redaktor, bardzo prosimy.
Pani premier, chciałam zapytać o Fundusz Sprawiedliwości, o aferę Funduszu Sprawiedliwości. Jak pani to ocenia? Jak pani słucha tych taśm, jak pani je ocenia? Czy to jest język mafijny? Co będzie ze, z prawicą w takiej sytuacji? I czy Jarosławowi Kaczyńskiemu uda się odciąć y, od tej afery, że to jest afera suwerenna?
No, pyta pani, co będzie dalej z prawicą? Bardzo dobrze będzie. Wygramy teraz wybory do, do Parlamentu Europejskiego i ja wierzę w to, że ugrupowania konserwatywne, prawicowe będą rządziły w przyszłej kadencji również w Unii Europejskiej. Komisja Europejska będzie komisją, w której będzie właśnie głos rozsądku i pragmatycznego podejścia do rozwoju Unii Europejskiej i losu Europejczyków, bo to jest dzisiaj bardzo potrzebne Europie. Natomiast jeżeli pani pyta o Fundusz Sprawiedliwości, ja powiem w ten sposób. Jeżeli są jakiekolwiek niedociągnięcia, czy było złamane prawo, to powinny być oczywiście, to powinno to być rozliczone i od tego są sądy, od tego są w Polsce instytucje, które to mają wyjaśniać, niech wyjaśniają. Natomiast to, że pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości trafiały do straży pożarnych, do kół gospodyń, do organizacji wspierających osoby pokrzywdzone <clears throat> przez w wyniku przestępstw, że były doposażane szpitale, w których ratuje się życie i zdrowie ludzi, to wydaje mi się, że to jest nie afera, a wręcz odwrotnie. Tak powinno się działać, ponieważ to obowiązkiem rządu jest zabezpieczać i pomagać i wspierać ludzi, szczególnie ci, tych, którzy tej, tego wsparcia potrzebują najbardziej.
Właśnie o to chodzi, że te osoby, które tego wsparcia najbardziej potrzebowały, nie dostały, tylko budowało się imperium medialne chociażby.
To znaczy, kto nie dostał pomocy? Jeżeli dostały straże pożarne, to dostały w całym, <clears throat> w całym kraju, zakupiono sprzęt, zakupiono wozy, które są używane właśnie nie tylko w czasie pożarów, powodzi, ale przecież w czasie, kiedy są ratowane ofiary wypadków drogowych. Jeżeli się kupuje sprzęt do szpitala, no to kupuje się go dlatego, żeby wspierać i pomagać ludzi. Wie pani co, ja wolę, żeby dostawali pieniądze na, z takich funduszy państwowych, dostawali strażacy, koła gospodyń, właśnie szpitale, niż żeby dostawały organizacje, które promują na przykład politykę L G B T czy <clears throat> tęczowe projekty, a tak się dzieje i tak się działo na przykład w Warszawie rządzonej przez polityka Platformy Obywatelskiej, który nawet ubiegał się o prezydenturę kraju. Więc jeżeli mam wybierać, czy L G B T, czy strażacy, wybieram strażaków.
Ksiądz egzorcysta też powinien dostać takie miliony?
Jeszcze raz powiem, jeżeli L G B T czy strażacy, koła gospodyń, wybieram strażaków i koła gospodyń, bo oni pomagają ludziom, a nie szerzą ideologii, która być może dla tych środowisk jest ważna, ale niekoniecznie jest ważna dla ofiar przestępstw.
Pani premier, czy jest konflikt pomiędzy panią a ministrem Mastalerkiem?
Mówię o te wpisy ostatnio.
Proszę wybaczyć, ale pan minister Mastalerek no nie jest dla mnie jakimś problemem, ani nie jest to też postać tak wybitna, jeżeli chodzi o Zjednoczoną Prawicę, żebym ja się musiała nim zajmować.
Ale chciał pani dyktować, kogo pani ma popierać, a kogo nie, więc dlatego...
Ja zakończyłam polemikę z, z panem ministrem na moim wpisie i nie, nie mam czasu ani ochoty się dłużej tym zajmować, bo to jest temat zastępczy.
Dobrze.
Czy pani premier wie, gdzie jest pan Daniel Obajtek?
No proszę wybaczyć, ale ja, prowa- <laughs> ja prowadzę swoją kampanię wyborczą, a nie Daniela Obajtka. Musicie państwo do niego zadzwonić.
No właśnie, pani y, premier prowadzi kampanię, natomiast
Ale prowadzę swoją kampanię wyborczą i Prawa i Sprawiedliwości, więc proszę mnie nie pytać o kampanię różnych kandydatów, bo naprawdę szkoda naszego czasu, żebyśmy się tym zajmowali.
Proszę pa... A tylko pani redaktor, już ostatnie pytanie, ale to już ostatnie.
<clears throat>
zapytam o nielegalną drukarnię, właśnie między innymi y, y, tak, no, nielegalną, między innymi właśnie tam, ale to wtedy jest poważny problem również y, y, ogólnie dla y, PiSu, więc też proszę się do tego odnieść.
To dzisiaj poszła taka Słyszałam w wiadomościach.
Y, prokuratura prowadzi.
Nie znam tej sprawy, wie pani, od rana jestem w czasie tutaj na kamp- w kampanii, natomiast wiem jedno, szanowni państwo, no tam, gdzie się pojawia pan Giertych i mówi, że są afery, Giertych, który jest czynnym politykiem Platformy Obywatelskiej, obecnym posłem, no to pytanie, czy on jest obiektywny w swoich stwierdzeniach. To, że próbuje się w kampanii wyborczej zaatakować przeciwników, no to też nic nowego, więc natomiast gorzej jest, jeżeli media zajmują się tylko i wyłącznie tym, bo państwa media powinny informować obywateli o tym, jak ważne są wybory do Parlamentu Europejskiego, bo czy ktoś będzie głosował na Prawo i Sprawiedliwość, czy wybierze inne ugrupowanie, to trzeba mieć świadomość tego, że pozycja Polski i nasza rola w Unii Europejskiej będzie zależała również od tego, jak będzie oceniane nasze zaangażowanie tutaj jako obywateli, którzy traktują wybory do Parlamentu Europejskiego jako ważne, bo to znaczy, że chcemy mieć wpływ na to, co dzieje się w Unii Europejskiej. Wie pani, mnie nie interesuje, czy mnie będzie pani von der Leyen poklepywać po plecach, czy będzie zadowolona. Nawet się będę martwić, jak ona będzie zadowolona z tego, że z naszych działań, bo to znaczy, że będzie to działanie na korzyść Niemiec czy jej ugrupowania. Ja wolę, żeby nas krytykowano, mądrze krytykowano, ale żebyśmy my skutecznie walczyli o sprawy Polski i Polaków właśnie w Unii Europejskiej. To jest mój cel i na tym polega kampania. Zajmowanie się wszystkimi innymi tematami to jest naprawdę tylko i wyłącznie temat zastępczy, po to, żeby odwrócić uwagę od ważnych spraw. Jak podniósł Tusk rachunki za gaz, za prąd, zabiera państwu emerytom czternastą emeryturę, no to zaczyna się nakręcać spirala znowu jakichś rzekomych y, afer. Szkoda naszego czasu naprawdę na to. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jest też taka ważna rzecz, że pan Giertych, szkoda, kiedy nie był jeszcze posłem, a był, miał oskarżenia i czekała na niego prokuratura, to uciekł do Włoch. A więc niech się rozliczy najpierw ze swoich afer i ze swoich wątpliwości, które ciążą na nim, a dopiero później zajmuje się innymi. Jest chyba ostatnią osobą, która ma do tego prawo moralne. A więc, moi drodzy Państwo, a pan Daniel Obajtek, przepraszam pani premier, że dodam, ale widziałem cię na mediach społecznościowych i wczoraj jest cały czas w trasie na Podkarpaciu, a więc zachęcamy do spotkania z panem prezesem. Pewnie z miłą chęcią z państwem też porozmawia, ale tu jest Małopolska, tu jest Świętokrzyski Okręg, Świętokrzysko-Małopolski, nasz lider, pani premier Beata Szydło, człowiek, który dla tej ziemi, dla Polski zrobił bardzo dużo, dla polskich rodzin w szczególności, jako premier, jako wicepremier, jako eurodeputowana i bardzo prosimy o głos na listy Prawa i Sprawiedliwości, a w szczególności na panią premier Beatę Szydło. Dziękujemy serdecznie, wszystkiego dobrego.
Dziękujemy państwu bardzo. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Przepraszam, bo pan redaktor ma jeszcze pytanie, tak?
Tak.
Unii Europejskiej. Co dla Pani będzie priorytetem, czym w pierwszej kolejności powinien się zająć nowo wybrany Parlament Europejski?
Nowy Parlam- nowy Parlament Europejski przede wszystkim powinien odrzucić i zmienić te wszystkie złe projekty, które zostały teraz przeforsowane i wprowadzone, czyli Zielony Ład i pakt migracyjny. To są oczywiście takie dwa przykłady i dyrektywa budynkowa, słusznie tutaj pan minister Adamczyk podpowiada.
Dyrektywa budynkowa.
I powinien przygotować nowe, dobre rozwiązania. Ważny jest rozwój gospodarczy, ważne jest bezpieczeństwo Europejczyków, bo niestety dzisiaj poprzez te decyzje z poprzedniej kadencji doprowadzono do tego, że gospodarka europejska hamuje, jest coraz mniej konkurencyjna, a ludzie zaczynają mieć coraz więcej problemów. I to, myślę, jest takie zadanie, które powinno być konsekwentnie zrealizowane. My na pewno będziemy to realizować w tym, w tej kadencji parlamentu.
Dziękujemy bardzo jeszcze raz. Wszystkiego dobrego Państwu życzymy.
Dziękujemy bardzo.
Dobrego dnia.